Dzień dobry, witam serdecznie. Nie mam nic, absolutnie nic, jeżeli chodzi o moje wytłumaczenie w bardzo kiepskim progresie z używania kolorówki. Niestety, wracam z tematem projektu Pan, ponieważ wypadałoby co nieco zużyć, a jedynie co mi się udało wykorzystać do końca, to jest jedna kredka do brwi i jeden lip balm. Także jak nie wracam do Was z tym tematem, to jakoś tych produktów nie używam i sięgam po prostu po moich ulubieńców, a jednak szkoda, żeby te poprzednio kupione produkty się zmarnowały, więc wykorzystamy to, co już widzieliście nie raz i nie dwa, i przy okazji chciałabym zrobić kolejny chłodny makijaż, może z trochę dorzucę fioletu. Poprzedni film w tym temacie też miał fioletowe oko. Ale żeby też nie było, nie próżnowałam zupełnie. Jak Wam wspominałam, że otwieram ten podkład, to jego zużycie, no powiedziałabym, że jest całkiem, całkiem, jest gdzieś mniej więcej w tym miejscu, także gdybym go używała cały czas regularnie, to w najbliższych miesiącach byłby już zupełnie zużyty. Natomiast jako że otworzyłam znowu Lancome i on bardzo mi się podoba, także obawiam się, że jego będę używać, a ten znowu pójdzie w odstawkę. Jak możecie też widzieć, co nieco się zmienia w tle. Na ten moment nie planuję kupować więcej żywych kwiatów, zamówię sobie jakieś sztuczne chyba z AliExpress. To nie ma sensu. One stoją maks tydzień i czy są takie cięte, czy w doniczkach. Ja nie mam po prostu do nich ręki, wszystko mi zdycha, więc prawdopodobnie dojdą tu jakieś sztuczne. A jeżeli chodzi o tę stronę, zabrakło mi papieru. To jest wynajmowane mieszkanie, więc ja nie chcę tu zbyt wiele zmieniać tak inwazyjnie. A taka naklejka będzie akurat idealna, bo bez żadnych uszkodzeń mogę ją spokojnie ściągnąć. Więc wygląda to jak wygląda, ale będą zmiany. Nie ma na co czekać, lećmy z makijażem. Wykorzystam odrobinkę pod oczami tego koloryzującego korektoru, rozjaśniacza pod oczy z Catrice. Jest dość duży ubytek, także tutaj się nie przejmuję, że coś się zepsuje. On już na pewno jest po terminie, 6 miesięcy, także wydaje mi się, że na pewno już go powinnam wyrzucić w teorii, a w praktyce dalej działa, nie ma żadnego problemu, więc też nie będę się pozbywać czegoś, co jest jeszcze dobre. U mnie, jak widać, tu coś się pojawiło z jakiejś przyczyny, ale to nie jest wina tego kamuflaża, ponieważ go bardzo rzadko używam. Stąd też stwierdziłam, że okej, mamy idealną okazję, nagrajmy film i go wykorzystajmy chociaż odrobinę. A moją mieszanką podkładów będzie coś, co już też widzieliście i nikogo nie zaskoczę. Jest to oczywiście koreański krem BB w połączeniu z upiększaczem od Glamu. Jednego i drugiego jest mniej więcej połowa, natomiast upiększaczem wstrząsałam, więc nijak nie zobaczycie jego zużycia, ale jak mówię, wykorzystam trochę tego, trochę tego i stworzę takie połączenie na mojej twarzy. Kolor nie będzie idealnie dobrany, ale trudno. I to jest też to, że jak muszę mieszać te produkty i kolor nie jest taki, jakbym chciała, to raczej po nie nie sięgam. To znaczy, ten krem BB jest naprawdę fajny i używam go solo.
Natomiast ten kolor, on jest zdecydowanie zbyt różowy, więc jak dołożę tego upiększacza, to powiedzmy, że będzie jakoś tam. Lecimy oczywiście z rozsmarowaniem go na twarzy i wykorzystam dzisiaj tą fioletową gąbeczkę od Eveline. Ona u mnie leży, obawiam się, że już od dobrych kilka miesięcy. Tak samo nowości, jak na przykład czerwony liner, który kupiłam i dalej go nie użyłam. Chyba na TikToku tylko Wam wrzucam unboxing, nie wiem też czy na shortsy. Nie pamiętam w tym momencie, to już było tak dawno, ale w sumie no jest naprawdę mięciutka i chyba, <laughs> nawet nie chyba, tylko na pewno wolę ją od tych od iMagic, bo one naprawdę twarde się zrobiły i też jedna z Was potwierdziła mi właśnie w komentarzu, że też zauważyła pewną różnicę, że one nie są już takie fajne, jak były i są bardziej zbite w środku, takie gęste, ciężko mi to inaczej określić, więc ale to połączenie wygląda całkiem ładnie, choć potrzebuje jeszcze krycia. Ale naprawdę fajna jest ta gąbeczka, mięciutka. No tylko <laughs> iMagic kosztowały mnie 5 zł. To nie jest najmiększa gąbeczka, jaką miałam w życiu, ale jest przyjemna, jest naprawdę fajna, jest zdecydowanie miększa od tych iMagic, które się zrobiły naprawdę jakimś takim nieprzyjemnym betonem, a ta jest naprawdę sympatyczna. Miałam kiedyś też jakiegoś no-name'a z Notino i znowu była zbyt twarda. Tak samo kupiłam też fioletową od Moja z Contigo, również jest zbyt twarda. To są małe różnice, ale dają tak nieporównywalny komfort przy pracy, że zdecydowanie wolę te ciut miększe, ale jednak nie tak miękkie jak na przykład 2 lata temu chyba w kalendarzu adwentowym była zielona. Oczywiście mówię o Glam Shopie. Ona była super, super mięciutka. Ona była tak turbo mięciutka, że miałam wrażenie, że aż ucieka pod palcami i nie czułam kontroli, kiedy blendowałam dany podkład. Tutaj widzę, że jest pełna kontrola, super to wygląda, super się rozprowadza. Póki co nie mam żadnych zastrzeżeń. Tutaj mamy też oczywiście wytłoczone logo i zastanawiam się, czy jak je odbiję, to czy to będzie widoczne. Póki co nic nie widzę. Sam podkład na twarzy wygląda tak dziwnie, bez przykrytych zasinień czy zrobionych oczu jest tak łyso, jakoś trupio mam wrażenie. Więc oczywiście dorzucę sobie konturowania. Konturownika zostało mi dosłownie tyle. I z jednej strony jest mi go trochę szkoda, że już nie będę miała więcej, ale z drugiej strony ja mam tyle kremowego konturowania, że nie powinnam absolutnie za niczym tęsknić. Ale nie ukrywam, że jest to też fajna opcja do konturowania nosa. Nie jest taka szara, lekko ciepła, więc też ten kinol, o matko, jak krzywo. Dobra, zaraz to wyrównamy. Brawo ja, fioletowa gąbka zrobiła się pomarańczowa i nie mogłam jej znaleźć na stole. <laughs> No dobrze, już się konturuję i zaraz do Was wrócę. W tym celu wykorzystam również Glam Shop odcień słodkości. Tutaj, jak mówiłam, już miałam połóweczkę tego różu, więc nałożę go odrobinę. Taki chłodny róż będzie mi dzisiaj pasować. Może go palcami właściwie wklepię, tak odrobinkę, o.
I później doklepię jeszcze gąbeczką. Ale jeju, jaki on jest cudny. No dobra, jeszcze trochę. Dupka gąbeczki i lecimy. No ładniutki jest, bardzo się wtapia. Choć nie wiem, czy na ten moment nie za chłodne do tego konturowania, ale spokojnie jeszcze dojdą bardzo chłodne oczy, więc... To znaczy, mam nadzieję, że chłodne, a zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mam zaskakująco dużo kosmetyków z Glamu, które jednak chciałabym zużyć i oczywiście tu dołączę ten błyszczyk, jest to hybryda od Glamu i on naprawdę na ustach jest cudowny, jak nawilżający olejek. Jedyne co, no to to opakowanie. Po pierwsze odpadła zakrętka, którą teoretycznie mogłabym przykleić, ale jednak bardzo mało nabiera się samej tej formuły. Jak możecie zobaczyć, no tego błyszczyka zostało naprawdę, naprawdę niewiele. Ale na ustach jest naprawdę super przyjemny. Jak dosłownie olejek nawilżający. Jako korektor wykorzystam ten od Stars i tutaj przyznaję się bez bicia, że zużycie jest bardzo, bardzo małe. On naprawdę ładnie nie wchodzi w zmarszczki, ale zdecydowanie ma za małe krycie, więc bardzo możliwe, że nałożę jego, rozblenduję i dodam jeszcze odrobinę Tarte, bo jednak chciałabym większe krycie. Zjadę troszkę na policzek, ale mi się ten podkład fatalnie zbiera w tej zmarszczce. Wyciągam już któryś raz. Ale może w takiej ilości nie będzie tak źle. Którą stroną się blenduje? Dobrą. Więc delikatnie wyciągam. I tutaj trzeba się najbardziej skupić. Obszar pod oczami naprawdę mam bardzo rozjaśniony, więc jeszcze tego korektora dodam na brodę i na środek czoła, ale zanim to przypudruję się dosłownie resztówką pudru z Paese. Czy wy widzicie, ile go zostało? Praktycznie nic. Po takim czasie w końcu zużyję go do zera. Za to na całą twarz wyjątkowo nie będę dawać mieszanki, tylko jedynie sam ten puder od Claresy, ponieważ jest mniej więcej połowa, nawet poniżej połowy mam takie wrażenie, zwłaszcza jak go za chwilkę użyję. Znowu gąbeczka i dużo, dużo pudru, ponieważ ten podkład migruje jak szalony. Oczywiście ten z Glam Shopu, upiększacz, bo jednak krem BB zastyga, więc w połączeniu to nie jest aż tak trwałe, jak sam krem mógłby być. Bardzo prawdopodobne, że ten film będzie krótszy od innych, ale jednak mimo wszystko traktuję to jako moją motywację do zużywania kosmetyków, które gdzieś tam zalegają po szufladach. Więc jeżeli u Was jest też ten sam problem, to być może wstawianie postów, robienie zdjęć i dzielenie się z innymi właśnie swoim progresem da Wam więcej motywacji do korzystania z tych kosmetyków, które już dawno powinny być zużyte. Zanim konturowanie na sucho, to przydałoby się zrobić brwi. I chciałam do tego wykorzystać tę kredkę od Golden Rose, która zdecydowanie powinna już opuścić ten świat, ale ona jednak jest trochę za ciepła, więc myślę, że wykorzystam dzisiaj kredkę od Eveline, która też jest dla mnie trochę zbyt ciemna, zbyt intensywna, więc chciałabym się jej pozbyć i wykorzystać, właściwie już kupić jakąś nową, pasującą. Co kolejna kredka, to ciągle coś mi nie pasuje w tym kolorze. Raz jest za słaby, raz zbyt ciepły, czasami zbyt chłodny. Ten mam wrażenie, że jest zbyt intensywny i zbyt ciemny. Zostawmy te brwi już w spokoju, nie mam do nich siły, ale jako konturowanie wykorzystajmy może znowu tę paletkę od Uniki, ponieważ w tym bronzerze jest już naprawdę spory ubytek, także mogę być z siebie dumna, bo akurat po niego sięgam dosyć regularnie. Jeżeli chodzi o róż, to coś tam był dziubnięty, tak samo rozświetlacz, więc właściwie może nałożę całe trio. Na początku do bronzera nie byłam za bardzo przekonana, ale ostatecznie wypada na mnie całkiem, całkiem. No i oczywiście ja lubię konturujące odcienie, nie chcę się opalać, więc on jest taki akurat w punkt. Nie jest zbyt chłodny, ale też nie jest ciepły. Grażynka, bardzo dobry ten tort, taki nie za słodki. Nie wiem, czy kogoś to interesuje, ale zamówiłam kilka ciuchaczów od Donci, także zobaczymy, jak te ubrania będą na mnie wypadać, ponieważ wcześniej zamówiłam bluzkę, ale była zdecydowanie zbyt mała. Przyzwyczaiłam się, że noszę XS, a tu proszę Państwa, nie ma takiej opcji. Nie przy tych ubraniach, one są naprawdę dopasowane, jeżeli chodzi o górną część, przynajmniej tą, którą zamówiłam, ale za to miałam jeszcze dresy i one u mnie zostały, ale nie jestem do końca tak w 100% zadowolona, więc jeżeli byście byli zainteresowani, to właściwie coś tam mogę o nich wspomnieć. Moje basiki mają już tyle lat, że zdecydowanie wymagają wymiany, a stąd też zamówiłam coś od Tauri i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to będzie na mnie leżeć. No bo niestety, jak już wspominałam, raz się machnęłam z rozmiarem, spodnie zostały, ale to nie jest jeszcze to, co bym chciała, więc zobaczymy. Przede wszystkim zależało mi na dobrej jakości ubraniach, takie, które przeżyją dosyć długo, a nie się rozpadną po jednym praniu. Miałam kiedyś z Tediwaya jedne dżinsy i one z rozmiaru XS po jednym praniu zrobiły się jak XL-ki. Ubrania z sieciówek be like, także wolę mieć po prostu jedne porządne, które aż tak szybko mi się nie zniszczą. Przynajmniej mam taką nadzieję, no bo jeszcze tych dresów od Marty nie prałam. Zobaczymy, co się z nimi stanie. No i oczywiście jak zresztą ubrań. Ja ich nie będę oszczędzać, zdecydowanie nie. Jeżeli się polubimy, to będą w regularnym, dosłownie codziennym użyciu. Nie jest zły ten rozświetlacz, ale żeby cokolwiek urywał, no to też nie. Taki o. Powiem Wam, że odrobinę przegięłam z tym policzkiem, jeżeli chodzi o konturowanie, ale trudno. Mam nadzieję, że część intensywności zje aparat, a po drugie wyrówna się to trochę, kiedy zrobię oczy. Także oczywiście moją bazą będzie Inglot Eyeshadow Keeper, a usta zrobimy sobie troszkę później. Ale jeszcze zanim przejdziemy typowo do oczu, to chciałam Wam pokazać ubytek w tym beżu. Nie wiem, czy to będzie dostrzegalne, ale jest naprawdę spore wgłębienie. Ciężko mi to jakoś pokazać, mam nadzieję, że to będzie jakkolwiek widoczne. No i oczywiście ten beżyk służy mi do podczyszczenia pod oczami.
Właściwie do wzmocnienia efektu korektora. Ale właściwie mogę go też nałożyć pod brwią. Koniec obeżu, no ile można. Więc przejdźmy do czegoś ciekawszego. Wykorzystam paletę Kaszmir, jaki chciałabym wykorzystać właśnie troszkę fioletów z ulubieńców. I zobaczymy, co mi wyjdzie z tego połączenia. Oczywiście Kaszmir jest zmodyfikowana przeze mnie, a tak ona już wygląda w środku. Dokleiłam jeden ciemniejszy cień, jest to albo koniak, albo ametyst z którejś palety, ponieważ kupiłam sporo pojedynczych cieni właśnie z konfekcji różnych palet. I to jest niestety ultramat, stąd też pieruńsko się pyli. Ja próbowałam troszkę doczyścić tę paletę przed nagraniem. Jeżeli widać jakieś smugi, to jest to kwestia tego, że mój płyn do dezynfekcji właśnie pozostawia takie dziwne krople i powłoczkę jakby na opakowaniu. Potrafi też sprawić, że wygląda, jakby cienie się posikały. To jest dokładnie ten sam efekt, co przy turbopigmentach, więc no nie do końca podoba mi się ten płyn, ale skoro już go kupiłam, wydałam pieniądze, to będę go używać. Może zacznijmy od właśnie niego, albo od tego herbacianego. Nie mogę się zdecydować. I to, co chciałabym zrobić tym cieniem, to wyprowadzić cieniowanie. Taką zrobić ostrą kreskę, ale nie wiem, czy mi się to uda. Żeby było jeszcze symetrycznie, to będzie tragedia. Może takiego przedłużenie linii tutaj. O coś takiego. Coś tam pomajstruję i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Ponieważ to nie ma być typowa kreska, absolutnie. Powiedzmy, że to jest to, o co mi chodziło. Jeszcze dodaję takim puchatym pędzelkiem tego cienia. Ale to nie jest to, o co mi chodziło. <laughs> Także udajemy, że nic się nie dzieje. No i też dostałam tipa, żeby zaczynać od oka, który jest po niedominującej stronie, jeżeli chodzi o moje łapsko. No i tak zaczynam, bo zaczynam od lewego. I powiem Wam, że niewiele mi to zmienia, jeżeli chodzi o precyzję. To jest raz, ale przede wszystkim symetrię. Ja dalej tego po prostu nie widzę. Patrzę się na siebie i widzę, że coś jest nie tak, ale nie jestem w stanie dostrzec tych elementów, które akurat mi nie wyszły. I dopiero widzę to na nagraniu przy montażu, kiedy patrzę na siebie jakby z trzeciej osoby, a nie bezpośrednio tak w lusterku. No, też miałam mieć stabilne lusterko gdzieś położone dalej. Mam, także spokojnie, ale kurde, bele dalej tego nie widzę. Wracając jeszcze do ubrań, właśnie chciałabym zrobić z tego takie małe mierzymy, skoro i tak już zamówiłam. Byłoby przy okazji coś innego na tym kanale niż w kółko to samo i pokazywanie kosmetyków. Chciałabym sprawdzić ten format, co z tego wyjdzie, no i przede wszystkim zobaczyć, czy mam faktycznie miejsce tutaj, aby coś takiego kombinować. No bo jednak mam zwykłe szare tło i nie do końca nie wiem, jak się pokazać w całości, więc zobaczymy. Jest to takie możliwe, że coś takiego wyjdzie, ale jeszcze sama nie wiem. Czy o coś takiego mi chodziło? Nie wiem, ale niech będzie. Jest w miarę. Jak macie jakieś fajne sklepy, z których można coś zamówić, to oczywiście dajcie mi znać, bo ja nie wykluczam, że wezmę coś z sieciówki.
Ale no jednak moje doświadczenia z tymi ubraniami no są takie, że zwykle bywa no niezbyt ciekawie. Oczywiście one dają radę, ale na dosyć krótki czas. A jakbym kupiła coś porządnego, to potencjalnie nie musiałabym tego wymieniać. To jest dokładnie odwrotnie jak z kosmetykami. Z kosmetykami lubię testować nowości, a przy takich rzeczach, które powinny mi wystarczyć na kilka dobrych lat, nie jak podkład na kilka miesięcy, to jednak wolę mieć coś stałego niż zmieniać notorycznie. Jakiś czas temu na przykład w Pepco kupiłam kubek. Fantastyczny, ponieważ wyglądał jak arbuzik. Natomiast niestety, kiedy go odpakowałam w domu, ściągnęłam, wiecie, taki papier zabezpieczający, to się okazało, że ta pokrywka jest na tyle niestabilna, że przy pierwszym odpakowaniu już mi spadła na blat. Później spadła mi jeszcze raz i pękła. Także trwałość jest znakomita, tak samo jak wykonanie tego kubka. Zresztą mogę Wam go pokazać. Tak wygląda ten kubeczek i jest przecudowny. Tutaj oczywiście była taka okrągła, czerwona pokrywka z dziurką na słomkę. No i niestety ruszała się tak, na wszystkie strony. Natomiast już widać, że nikt mądry nie komponował tego kubeczka, ponieważ on schodzi do środka. Nie rozszerza się ani nie jest na prosto, jeżeli chodzi o tutaj górną krawędź, tylko jest do środka, przez co niewygodnie się pije. A już mam jeden taki niewygodny kubek właśnie z jednorożcem, także no, wygląda ładnie, ale może mi posłużyć, nie wiem, na pędzle, może jako doniczka. Boję się też, że on mi pęknie, kiedy naleję do niego wrzątek, bo będę zalewać herbatę, więc nie wiem, czy będę go w ogóle ruszać, czy zostanie w takiej formie właśnie jako pojemniczek bardziej niż kubek na herbatkę. No ale nic, jest jak jest. Za to widziałam jeszcze jeden fajny kubek. W Sinsaju jest za dwie dyszki kubek dynia. No przecież jest przecudowny. Tutaj oczywiście macie zdjęcie i trochę mnie kusi, żeby go wziąć, zamówić. Sięgnę po utkany beż z dokładnie tej paletki i spróbuję odrobinę złagodzić tę krawędź. I zresztą zrobię tak samo po drugiej stronie. Ten beż ma delikatnie różowy ton. Tak jak już mówiłam, lubię. Nic nie słyszeliście. Przechodzimy do fioletów i myślę, że wykorzystam i ulubieńca, i może właśnie ten Blondilla. Fiolety z brązem. Czy to będzie dobrze wyglądać? Musi. Wiecie co? Ale taki łoż koloru <laughs> też mi się bardzo podoba. Bo tam naprawdę malutko tego cienia. One są bardzo napigmentowane, jeżeli chodzi o zmalo. Ciekawie to wygląda. Powiem Wam, że całkiem mi się podoba, chociaż jednak wzmocnię ten fiolet. Zdecydowanie dam więcej, a takimi małymi porcjami. O, no teraz większymi już. A, cudny jest ten fiolet. Cudny. Ja lubię fiolety? Nie, skądże. Myślę, że te fiolety z czernią również by genialnie wyglądały, ale powiem Wam tak, jak opuszczę powiekę, to tutaj mam w miarę równą kreskę, ale jak naciągnę, to już widać, że są jakieś schodki i zastanawiam się, czy to wyrównywać, Do uniesionych brwi, czy zostawić, żeby tak neutralnie dobrze wyglądały. Uwielbiam to, że mogę nagrywać takie filmy, bo właśnie mam motywację do używania starszych cieni, które, jak widać, też świetnie wyglądają. Lodówka mi znowu zaczęła buczeć w tle, no przecież nie mogę z nią. Jest całkiem, całkiem, więc nałożę blondzillę. O, tutaj. Dodaję odrobinę czyścika, tak żeby to rozjaśnić. Na ten moment mamy coś takiego. Dorzucę jeszcze na linii wodnej fioletową kredkę od Eveline i oczywiście wytuszuję rzęsy moją ulubioną maskarą, ponieważ niedawno ją otworzyłam. Jest to ta AAXXL. Kiedy zastyga mi rozmazany tusz na dolnej powiece, jeszcze dorzucę usta. Wykorzystam taki lip balm od Tarte. Wszystkie elementy makijażu mamy już za sobą i muszę przyznać, że jestem naprawdę zadowolona. Bardzo przyjemnie pracowało mi się z tymi kosmetykami i przede wszystkim bardzo miło było mi wrócić do palet, które gdzieś tam leżały u mnie w szafie, bo jednak palety cieni to jest najbardziej moja ukochana część makijażu. Jeżeli chodzi o kaszmir, naprawdę nie mam pojęcia, kiedy go używałam. Ale jest jeszcze jedna kwestia. Ten lip balm od Tarte nie do końca przekonuje mnie swoją formułą, natomiast ten zapach, ojejciu, on pachnie jak kokos, ale taki słodki, to jest typowy zapach Raffaello. Jeżeli znacie perfumy o tym zapachu, macie obowiązek mi powiedzieć, chcę. Skoro nie mogę pachnieć jak fabryka Wedla, no to chociaż może uda się Raffaello. Ale oczywiście wydajcie mi znać, jak Wam idzie zużywanie kosmetyków. Może udało Wam się coś zużyć ostatnio, albo lenicie się tak jak ja z kolorówką. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego.